Hej, Rubble, słuchaj, mamy specjalne zadanie dla ciebie. Dla mnie? Mam nadzieję, że to ma coś do czynienia z jedzeniem. Ach, przestań! Co to jest? Nie wiem, ale wygląda mi to na koparkę. Uuu. Ej, koparko, co ty tutaj chcesz? Chcesz coś złego? O, chyba złego ta koparka nie chciała od nas. Bynajmniej dała nam superowe Kinder Niespodziankę, którą od razu otworzymy. I nie ma głównej zabawki, ale nie szkodzi. Najważniejsza i tak zawsze jest czekolada. Ten kawałek muszę od razu zjeść. Rewelacja. Zwierzątko. Czyżby to był wilk? Jest wilk! Tu. Gdzie jest ta druga część? Jest wilk! Dziękuję tobie, wilku, za twoje odgłosy. Dziękuję bardzo za oglądanie. Widzimy się jutro na BBTV Super Bajki.